Ahoj, dzisiaj jest dwudziestego listopada. E, wczoraj przenocowaliśmy tam w tej zatoce. Dzisiaj rano o siódmej trzydzieści już wypłynęliśmy. Trochę wieje, trochę nie wieje. Teraz dosyć chyba szybko d-, płyniemy, bo płyniemy i na żaglach, i na silniku. No, musimy do-, dogonić tą drugą łódkę, ona nie zacumowała na noc i trochę nam uciekła. E, co tam dzisiaj się dzieje? Po prostu no, zwykły żeglarski dzień, pływanie, stawianie żagli. Z jednej strony nuda, z drugiej strony no, jak ktoś to lubi, to jest to ciekawe. <clears throat> Mamy jeszcze problem, ponieważ e, żaden z, żadna z toalet nie działa. Przednia trochę działa, trochę nie działała w przedniej łazience. Na razie w ogóle nie działa, bo wo-, woda nie chce odpływać. <clears throat> Mamy jeszcze tylnią, e, w tylnej kabinie łazienkę z toaletą. Tam też jest problem, e, z silnikiem, bo tam jest elektryczna pompa i się pops-, popsuł się, mm, wirnik pompy. I dzisiaj, e, od rana Paul to naprawia. Ja mu też trochę pomagałem, bo miał tam, e, problemy z elektryką, spalił się bezpiecznik. Więc tam mu pomagałem, dosz-, znaczy no właśnie nie było wiadomo, że to bezpiecznik. Więc tam próbowaliśmy różnymi sposobami dojść do tego, co jest, i w końcu kabelek po kabelku, kabelek, gdzie one tam szły, przez jakieś różne zakamarki doszliśmy, że spalił się bezpiecznik. <clears throat> No ale bezpiecznik naprawiliśmy, no ale jeszcze jest fizyczne uszkodzenie właśnie tej wirnika pompy. Paul nad tym dalej pracuje. Co by tu jeszcze... <clears throat> Aha, pewnie tutaj w tle, e, tego, co teraz mówię, powrzucam jeszcze filmiki, bo dzisiaj, e, wyjąłem do akcji kamerkę, tą, e, S J cztery tysiące. Założyłem na kija i porobiłem fajne ujęcia, więc tutaj pewnie powrzucam jako takie, e, przerywniki. <clears throat> A może jeszcze właśnie, e, opowiem, bo wcześniej nie opowiadałem, a już widziałem, że pojawiły się pytania, e, o jachtostop. <clears throat> O jachtostop. No, działa to w pewnym sensie na takiej samej zasadzie jak autostop. Po prostu no, ktoś zabiera cię na, e, do samochodu albo na jacht. No, w, w przypadku jachtu, szczególnie morskiego, no to jest to trochę <clears throat> bardziej skomplikowane, bo nie da się wysiąść w każdej chwili. Jak wypływa się, to może da się wysiąść za kilka godzin, może za kilka dni, no w zależności jaka jest trasa.
A więc przy, przy autostopie no to właściwie nie ma znaczenia, kto jest kierowcą, bo to jest kwestia kilku godzin, nie musisz rozmawiać, nie musisz z tą osobą przebywać, po prostu cię podwozi i to wszystko. Na autostopie jest, <clears throat> na jachtostopie jest trochę więcej problemów, bo no w pewnym sensie można to nazwać, trzeba e, trzymać trochę bli-, bliższe relacje z tą osobą, no trzeba w pewien sposób żyć, no bo no tak trzeba nazwać to, co się dzieje na łodzi. Mamy tutaj ograniczoną przestrzeń, łódka ma dwanaście i pół metra długości. E, wspólnie jemy, wspólnie spędzamy czas, rozmawiamy. Wczoraj trochę alkoholu się polało, e, więc no osoby muszą się ze sobą, e, dogadywać, zgrywać. No ale też trudno tak jest na jachtostopie, no nie ma za bardzo jak wcześniej sprawdzić, czy pasujemy do siebie. E, no właśnie tutaj, jak znaleźć jachtostop? Takie, no na pewno gdzieś tam w Polsce można pojechać, popytać się, znaczy no ogólnie właśnie. Jeden sposób to jest po prostu pójść w miejsce, gdzie są jachty, czyli do jakiejś mariny. W Polsce jest sporo, sporo marin na, nad morzem, czy tam e, Hel, Władysławowo, e, Kołobrzeg, Szczecin, no ale to jak ktoś będzie chciał się tym zainteresować, to na pewno znajdzie. Idzie się po prostu do takiej mariny, szuka się łodzi, mówi się dzień dobry, pyta się, czy, czy mają może wolne miejsce, bo jesteśmy zainteresowani jachtostopem, czy może potrzebują kogoś do załogi, bo jeżeli <clears throat> no w Polsce to jest, w Polsce są raczej naj, najczęściej rejsy szkoleniowe, czyli najczęściej jest już cała załoga obsadzona, ale jeżeli pływa na przykład tutaj, jak spotka-, spotykamy ludzi, tych Polaków, co wcześniej spotkaliśmy, to oni pływają w dwójkę, trójkę i czasami potrzebują załogi, no bo jak się płynie kilka dni non-stop, no to w dwie osoby jest to dosyć męczące, więc często ludzie potrzebują kogoś do załogi, kto ich, e, po prostu no, od-, odciąży od, e, codziennych spraw, czy na przykład Kasia jest kukiem, gotu-, gotuje. Ja pomagam Polowi i w wachtach, i, no, i, no i reszta załogi też pomaga w wachtach. A więc w ten sposób, no po prostu trzeba pójść, zagadać, popytać się. Jest jakaś tam szansa, że ktoś będzie zainteresowany. A odnośnie takich światowych, światowych, no najpopularniejszych miejsc na świecie do znalezienia jachtostopu to jest Darwin w Aust-, w Australii.
To jest Darwin w Australii i Panama, tam są, znaczy to trzeba jeszcze zobaczyć, bo są sezony. W tej chwili nie pamiętam dokładnie, kiedy zaczynają się sezony żeglarskie. I po prostu jak zaczyna się sezon, sezon żeglarski, to mariny tam są pełne jachtów przygotowujących się do wypłynięcia. No i po prostu trzeba się w tym terminie udać do mariny i no tak samo po, popytać na łodziach. Z tego, co tutaj rozmawiałem, to w, w Panamie raczej ciężko jest znaleźć darmowy jachtostop. Ludzie sobie życzą, życzą opłatę, to tak raczej minimum dwadzieścia trzydzieści dolarów za dzień. Słyszałem nawet o stu dolarach za dzień, dwieście. No więc to, no to jest dosyć drogie wtedy wychodzi. A, ale z tego, co szukałem informacji w internecie, jest wiele darmowych e, jachtostopów, tak jak my teraz. My teraz pływamy za darmo, e, dokładamy się tylko do jedzenia. <coughs> Jakby sam pobyt na łodzi, wszystkie opłaty portowe, paliwo mamy za darmo, to Paul płaci, no bo on, on jest sam, więc potrzebuje załogi, która mu pomoże. No my więc jakby pracujemy w pewnym sensie. No i właśnie druga opcja, no to Darwin. No i jeszcze jest trzecia opcja, są takie serwisy internetowe, gdzie można szukać e, jachtostopów. Najbardziej popularny chyba jest, e, no i my przez, przez ten portal znaleźliśmy, to jest e, find a crew kropka com. W, w, w opisie filmu napiszę adres find a crew kropka com. Tam trzeba się zarejestrować. E, I tam są jakby, rejestrują się ludzie tacy jak my, którzy szukają jachtostopu, i ludzie tacy jak Paul, którzy chcą dać jachtostop, którzy mają łódź i poszukują ludzi. No i w taki, w takim właśnie, w taki sposób właśnie udała się nasza historia. W taki sposób znaleźliśmy się na łodzi. Jeszcze raz przypomnę, łódź się nazywa Escondido. No więc to takim, tak pokrótce, czy nawet dosyć długo opisałem, jakie są możliwości, jak to wygląda. Myślę, że to rozwieje wiele pytań. Teraz idziemy do Kasi, do kuchni. Co dzisiaj w menu?
Dla chłopaków jest kurczak z cebuli, a my z Madysiem po jajku sadzone, bo my raczej wolimy bezmięsne dania. I do tego są jeszcze warzywa.
Mimo przechyłów da się tutaj gotować na łódce, ponieważ e, kuchenka jest zamontowana na takim wale. Spróbuję ją lekko ruszyć. O, można nią ruszać i ona się po prostu buja. E, tak jak, znaczy no ona, kuchenka jest cały czas w pionie, łódka przechyla się na boki, do przodu, do tyłu się prawie łódka nie przechyla, najbardziej właśnie na boki i to zapewnia, że można spokojnie w garnku na patelni smażyć, no bo wszystko jest e, w pionie.
A tak wygląda efektywne wykorzystanie patelni. Na jednej patelni smaży się kurczak z cebulką oraz e, jajka sadzone. No i zabieramy się do jedzenia na razie. Kasia siedzi i czekamy na resztę załogi. Jak smakuje? Dobre?
Nie mogę się chwalić, że robię dobre.
Oj, no powiedz, powiedz.
No dobra, no.
Warzywa dobre?
Dobra.
Bo co mamy w ogóle dzisiaj do jedzenia właśnie?
Ja mam jajko sadzone, a tutaj jest kurczak smażony z cebulą w sosie sojowym. Warzywa gotowane w, we włoskich przyprawach i ryż.
Ah, smile, Katarina.
Mm.
Teraz czas na naleśniki. Nie jest tutaj łatwo robić naleśniki, ponieważ ogień jest dosyć mały, duża patelnia. Jeden naleśnik robi się chyba z pięć minut. Na razie o, tyle usmażyliśmy. Są z dżemem i będą potem jeszcze z masłem orzechowym i z mleczkiem skondensowanym. To taki indonezyjski tutaj przysmak. A do tego jeszcze wszystko się buja. O, kuchenka się... No teraz mamy małe przechyły, wcześniej były wyższe. Ciasto się na, na naleśniki przelewa w garnku. Więc gotowanie to jest ekwilibrystyka. A do tego jeszcze jest tutaj ciasno, nie mogę nawet się wyprostować. Eee, no i do tego to jest taka mała klitka, jeszcze od kuchenki się robi gorąco. Jestem spocony. Temperatury w tej chwili jest o, trzydzieści sześć stopni. Mam tu niby wiatraczek, ale on za dużo nie daje. No jest ciężkie warunki do robienia. No jest już y, dziesiąta wieczorem. A leżymy już tutaj w koi, w naszym łóżku i kładziemy się spać, ponieważ teraz jest, teraz znowu płyniemy przez całą noc i nasza wachta dzisiaj będzie od trzeciej w nocy do szóstej rano. O, więc kładziemy się już właśnie spać, żeby um, no, trosze, troszeczkę się przespać i wstać spokojnie o trzeciej. O, więc na dzisiaj to będzie już tyle.